Cześć, nazywam się Tomek Chojnacki. Aktualnie znajdujemy się w miejscowości Rybowo. Jest to wieś położona w województwie wielkopolskim, w gminie Gołańcz. Mamy dzisiaj dwudziestego czwartego czerwca, gdzie na moim polu są wysiane poletka demonstracyjne zbóż jarych, ozimych oraz traw. Wysiewamy w gospodarstwie zboża z firmy Saaten Union. Są to jęczmienie jare oraz jęczmienie ozime, a także pszenica ozima. Zarówno odmiany hybrydowe, jak i odmiany populacyjne. Współpracę z firmą Saaten Union zaczęliśmy dziesięć lat temu i kontynuujemy tą się wysiew tych poletek aż do dnia dzisiejszego. Pierwszy raz w tym roku zastosowaliśmy na polach nawożenie z firmy I C L na bazie polisulfatu oraz P K plus. W gospodarstwie nawozimy też zboża dolistnie z firmy Ekoplon.
Witam Państwa bardzo serdecznie na poletkach doświadczalnych firmy Saaten Union, zlokalizowanych w gospodarstwie pana Tomasza Chojnackiego w miejscowości Rybowo koło Gołańczy. Tutaj aktualnie znajdujemy się na poletkach doświadczalnych pszenicy, ale mamy też do obserwacji tutaj zasiane odmiany jęczmienia ozimego, a także pszenżyta. Także zapraszam Państwa bardzo do oglądania i do zadawania, zadawania pytań.
Witam Państwa, Janek Borczykowski, firma Agrochest. Jesteśmy na poletkach u pana Tomasza, gdzie zastosowaliśmy nasz program ochrony roślin. Mamy tutaj produkty zastosowane na pierwszy zabieg T jeden, jak i również fungicydy na zabieg T dwa. Do zabiegu T jeden wykorzystaliśmy produkty Kroton plus Flexity w dawkach zero przecinek siedemdziesiąt pięć plus zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar. Mamy tutaj połączenie trzech substancji: spiroksamina, protiokonazol i metrafenon, gdzie mamy załatwione całe spektrum ochrony przed chorobami łamliwości, wszystkie choroby podsuszkowe, ochrona źdźbła, tutaj wszystkie choroby, które mamy związane również z mączniakiem, patogeny septoriozy, które bardzo często w tym roku występują na naszych polach. Dodatkowo do zabiegu dołożyliśmy perytroid Super Cyper cypermetrynę w dawce pięćdziesiąt mililitrów na hektar. Na zabieg T dwa zastosowaliśmy dwa produkty z portfolio B A S F. Jest to Myresa Pro plus Imbrex. Są to wyłączności polskich składów rolnych. W Agrocheście tą technologię proponujemy jako najlepsze rozwiązanie do T dwa, fungicydowe rozwiązanie ochrony przed septoriozą, rdzami, dodatkowo jeżeli gdzieś przepuścił mączniak oraz Bardzo dobre wspomaganie, długotrwałą ochronę dzięki najnowszym rozwiązaniom, dzięki najnowszym substancjom. Mamy tutaj Revisol oraz Xemium, znane już rolnikom na gospodarstwach, bardzo dobrze się sprawujące. Dodatkowo dołożyliśmy tutaj Globę, jest to insektycyd. Wiadomo, żebyśmy tutaj już mieli załatwiony temat insektycydów, szczególnie skrzypionki i mszycy.
Dzień dobry, Maciej Bachorowicz, firma Ekoplon, dostawca i producent rozwiązań z zakresu nawożenia dolistnego roślin. Na poletkach, na których jesteśmy, mogliśmy obserwować technologię nawożenia dolistnego oparte o serię nawozów Maximus, Maximus Platinum jako nawozy makroskładnikowe i Maximus Amino Micro, czyli mieszaniny mikroelementów. Mikroelementy w tych nawozach są kompleksowane aminokwasem glicyną. Nawożenie dolistne jest dzisiaj integralną częścią agrotechniki roślin uprawnych, wręcz można powiedzieć, że nieodzowną częścią, ponieważ przy współczesne odmiany, których potencjał plonowania jest bardzo wysoki, wymagają adekwatnego do tego potencjału dostarczania składników. I to składników makroelementowych, jak i również, i tu jakby największa rola nawożenia dolistnego, mikroelementów. Polecamy Maximusy Amino Micro, dlatego że są to mieszaniny zawierające wszystkie sześć mikroskładników, którymi odżywiamy nasze rośliny, ponieważ każdy gatunek, czy to mówimy o zbożach, czy o każdej innej uprawie, wymaga dostarczenia wszystkich mikroskładników. Różnią się tylko yy, poszczególne uprawy proporcjami między tymi składnikami. Na to zwracamy uwagę i o ty, ten element bardzo wyraźnie yy, rolnikom komunikujemy. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Głowicki, reprezentuję firmę I C L. W dniu dzisiejszym znajdujemy się na Dniach Pola organizowanych w firmie pana Tomasza Chojnickiego, gdzie mamy okazję zaprezentować kilka rozwiązań firmy I C L. Firma I C L jest przede wszystkim dostawcą rozwiązań z zakresu nawożenia. Czy to nawożenia doglebowego, dolistnego, fertygacji. Generalnie mamy szerokie portfolio produktów stosowanych w każdym gatunku roślin uprawnych, jak również praktycznie w każdej fazie i w każdym momencie zapotrzebowania danego gatunku uprawnego. Jeżeli chodzi o portfolio, firma I C L w swojej ofercie posiada zarówno nawozy doglebowe z linii P K plus. P K plus to są nawozy fosforowo-potasowe wzbogacone o naturalny minerał polisulfat. Polisulfat jest również nawozem, który może być stosowany solo.
Jak również nawozy, całą linię nawozów dolistnych, czy nawozów do fertygacji, nawozów specjalistycznych, nawozów linii AgroMasters, które dają możliwość zastosowania azotu w formie specjalnej otoczki. Dzięki temu azot uwalnia się w zależności od, w zależności od specyfikacji nawozu od dwóch do nawet sześciu, do nawet sześciu miesięcy. Dodatkowo posiadamy jeszcze taki nawóz jak superfosfat potrójny granulowany o nazwie handlowej Trifosgran. Nawóz polisulfat, tak jak wspomniałem, jest to naturalna kopalina, nawóz nieprzetworzony. Jego skład wygląda następująco. Jest to czterdzieści osiem procent S O trzy, tak? Czyli jest to nawóz siarczanowy, czyli posiada siarczan potasu, siarczan magnezu, siarczan wapnia, czternaście procent K dwa O w formie siarczanu potasu, sześć procent M G O w formie siarczanu magnezu, jak również siedemnaście procent C O w formie siarczanu potasu. Ze względu na swoją kompozycję, doskonały do zastosowania praktycznie w każdym gatunku roślin uprawnych. Dodatkowo jest to nawóz bezchlorkowy, jak również zarejestrowany w rolnictwie ekologicznym. Może być stosowany w ekologii, jako że nie jest zupełnie nie, nie jest przetworzony, jest to naturalna, naturalna kopalina, naturalny minerał. Okay. Cechą charakterystyczną tego nawozu jest przede wszystkim powolne, stopniowe uwalnianie składników pokarmowych. Czyli mamy, nie mamy tutaj do czynienia z natychmiastowym uwolnieniem, natomiast to uwolnienie odbywa się w czasie, czyli rośliny mają dostęp do składników pokarmowych w czasie. Zarówno jeżeli chodzi o potas i wapń, oczywiście w pierwszej kolejności magnez zostaje uwolniony i tak jak wspomniałem, doskonałe źródło siarki w formie siarczanowej.
Nazywam się Adrianna Deutsch i w firmie Agrochest odpowiadam za innowacje. dwudziestego ósmego grudnia miała premierę nasza aplikacja Agrochest App. Aplikacja jest darmowa dla naszych klientów i pozwala na mapowanie pól, prowadzenie mobilnej dokumentacji zabiegów agrotechnicznych, śledzenia prognozy pogody, a także okna dla Twoich oprysków. Pozwala także być na bieżąco z wiadomościami ze świata rolniczego oraz pozwala na kontrolowanie zagrożenia ze strony agrofagów. Jeżeli do tej pory nie współpracowałeś z nami, a chciałbyś mieć dostęp do aplikacji, wejdź na stronę w w w kropka agrochest app kropka p l, kliknij Nie jestem klientem Agrochest, chcę uzyskać dostęp do aplikacji, wypełnij nasz formularz i dołącz do grona zadowolonych użytkowników Agrochest App.
Chciałbym serdecznie podziękować firmom, które zorganizowały dzisiejszą imprezę, a są to firma Saten Union oraz D S V. Dzięki Daniel za zorganizowanie imprezy. Również firmie Agrochest, Jankowi, Julii z firmy I C L oraz Krzyśkowi z firmy Ekoplon. Do zobaczenia za rok. Trzymajcie się, cześć.